Bo gościuwa. Nie bój się, zobacz.
Niech podejdzie do ciebie tak blisko.
Widzisz, one nie gryzą.
Wiesz?
A ten jaki zobacz, jaką ma czuprynę.
Pogłasz go, pogłasz, nie bój się.
Hej.
Adek.
Ja by najwięcej je.
No żarłok. Po prostu żarłok. Skończyło nam się? Masz ostatniego. No, możesz go głaskać.
O, kusy tej.
Tyle, że możesz go pogłaskać. To co, idziemy? Tak? A ty co?
Tutaj jeszcze jest marchewka.
Zostawiamy was?
Ale one są ten, przystrzyżone, nie?
Chodźcie, chodź Adek, żeby nie uciekł. Cyk. No dalej, dalej, chłopaki.
20 zł, 20.
Ty tu zostajesz.
Oskar, zostań.
Nie wiem, czy Oskar, ale zostaje.
Oskar.
Nie, trzeba za 20 zł.
Fajne?
Jakie tej słodziaki. Jakie słodziaki, bonbon.
Bonbon. Bonbon. A ten? Vito. Vito.
Vito, tak, Aga?
Vito, bonbon. I nie wiem.
Bonbon. I Ferdek.
No. Siema, siema.
Vito, Bonbon i Ferdek.
Siema, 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 siema,
Jakie fajne.
Ale chuda ta alpaka ma rączkę.
Nie, ona nie jest chuda.
No szyję ma długą, nie?
Ona jest ogolona.
No, one są ostrzyżone, bo normalnie są, wiesz, mają więcej tej, nie?
Ej, a można ją podać jej rączkę? Czy ona uchapnie?
Pełne.
A to ma jakąś taką bulwę z boku na szyi, widzisz?
Mhm.
To jest Alicja!
No coś tam ma.
To jest Alicja.
Julka.
<laughs>
No dobrze.
Jakie zwierzaczki fajne.
Lama, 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 lama.
Lomo, lomo.
Ej, ty brązowa!
Nie, kopie.
Ty brązowa! Jak ta brązowa ma na imię? Brąz.
No i to są właśnie alpaki.
To Vito.